Rysuję T-Rexa, mój dino król, ma wielki ogon i zębów rój. Tupie na kartce, aż słychać stuk, mój T-Rex tańczy i robi huk. Zęby jak noże, błysk w oku świeci, każdy się chowa, gdy T-Rex leci. Ryknie potężnie, aż echo drży, bo w jego królestwie rządzi on, a nie ty. Ha, ha, ha. Rysuję T-Rexa, wielki ma pysk, ogon zakręcony, zęby jak błysk, zielony grzbiet, czerwony nos, w dżungli króluje, to jego los. Macha ogonem, aż dudni świat, to jego taniec sprzed milionów lat. Grzmi jak burza, gdy tupie w piach, król prehistorii wciąż żyje w snach. Ha, ha, ha. Teraz kredkami tło dorysuję, słońce, drzewko i chmurkę maluje. Świat dinozaurów w kolorach czaruje, aż kartka lśni i promieniuje. Tupie i śpiewa, gdy słońce wstaje, T-Rex radosny świat cały poznaje. Kiedy się zmęczy, pod drzewem siada i mała jaszczurka do niego wpada. Na wzgórzu stoi, patrzy na las, widzi tam ptaki, hej, to mój czas. Rycząc wesoło, wita je znów, bo T-Rex śpiewa, to jego ruch.
Hej, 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 hej. Rysuję T-Rexa, mój dino król, ma wielki ogon i zębów rój. Tupie na kartce, aż słychać stuk. Mój T-Rex tańczy i robi huk. Zęby jak noże, błysk wokół świeci. Każdy się chowa, gdy T-Rex leci. Ryknie potężnie, aż echo drży, bo w jego królestwie rządzi on, a nie ty. Rysuję T-Rexa, wielki ma pysk, ogon zakręcony, zęby jak błysk, zielony grzbiet, czerwony nos, w dżungli króluje, to jego los. Macha ogonem, aż dudni świat, to jego taniec przed milionów lat. Grzmi jak burza, gdy tupie w piach. Król prehistorii wciąż żyje w snach. Teraz kredkami tło dorysuję, słońce, drzewko i chmurkę maluje. Świat dinozaurów w kolorach czaruje, aż kartka lśni i promieniuje. Tupie i śpiewa, gdy słońce wstaje. T-Rex radosny świat cały poznaje. Kiedy się zmęczy, pod drzewem siada i mała jaszczurka do niego wpada. Na wzgórzu stoi, patrzy na las, widzi tam ptaki, hej, to mój czas. Rycząc wesoło, wita je znów, bo T-Rex śpiewa, to jego ruch, hej!
Rysuję T-Rexa, mój dino król, ma wielki ogon i zębów rój. Tupie na kartce, aż słychać stuk, mój T-Rex tańczy i robi huk. Zęby jak noże, błysk w oku świeci, każdy się chowa, gdy T-Rex leci. Ryknie potężnie, aż echo drży, bo w jego królestwie rządzi on, a nie Ty. Ha, ha, ha. Rysuje T-Rexa, wielki ma pysk, ogon zakręcony, zęby jak błysk, zielony grzbiet, czerwony nos, w dżungli króluje, to jego los. Macha ogonem, aż dudni świat, to jego taniec sprzed milionów lat. Grzmi jak burza, gdy tupie w piach, król prehistorii wciąż żyje w snach. Ha, ha, ha. Teraz kredkami tło dorysuję, słońce, drzewko i chmurkę maluję. Świat dinozaurów w kolorach czaruje, aż kartka lśni i promieniuje. Tupie i śpiewa, gdy słońce wstaje, T-Rex radosny świat cały poznaje. Kiedy się zmęczy, pod drzewem siada i mała jaszczurka do niego wpada. Na wzgórzu stoi, patrzy na las, widzi tam ptaki, hej, to mój czas. Rycząc wesoło, wita je znów, bo T-Rex śpiewa, to jego ruch. Ha!